A ja, możesz mi nie zabierać miejsca? Możesz mi dać spać? E. Gdzie idziesz? Ważne, ważne, pogram sobie. Młoda mnie już wkurza. Ważne, pogram sobie w Roblox. Mogę dołączyć? Tak. Robimy face reveal? W porządku. Zacznę. Okej, to ja. To ja. Wow. To ja. To ja. A to ja. Ale kid, no kid. Spadaj z grupki. Ej, a ty jak się nazywasz? Adzia. Adzia, to twoja kolej. Jesteśmy ciekawi. To ja. Ona piękna. Imiona i wiek. Teraz na poznanie. Kuba, Nikola, Madzia, Asia, Olek. Ja wychodzę z grupki. O mój Boże, zakochałam się. Proszę na grupkę Olka i zaproszę go na randkę. Albo nie, może na randkę nie, ale... Hej sioka, co robisz? Jeszcze jej tu brakowało. Dziewczynki, chodźcie. Kończył się deszcz. Tak, mama, pojedźmy na plac zabaw. Jacek, co ty robisz? A, normalna jesteś, spadłem na stół. Chodź tu, idziemy na plac zabaw. Hej, mała. Hej, Olek. Oto Olek. A gdzie Madzia? Tu. Nie! Nasza dziewczynka zapadła w śpiączkę. Madzia, po co to robiłaś?